Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Jeżeli chodzi o wasze propozycje, realizujemy kolejną. Tym razem z magią dymu. Pozostałe tematy, w tym oczywiście ten o herbacie, nagram kiedy indziej, bo muszę poczynić odpowiednie przygotowania do ich realizacji. W odcinku omówimy kolejną dość ciekawą i w sumie mało znaczącą submagię, która jednak istnieje. Kto jej mógł używać? Gdzie ją dokładniej widzieliśmy? Oraz czy ma jakieś większe zastosowanie w walce? Na te pytania odpowiemy dzisiaj w odcinku. Dlatego zróbcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Jak mówi sławne przysłowie, nie ma dymu bez ognia. Te słowa doskonale oddają naturę magii dymu. Otóż, jak się okazuje, magia ta nie jest dość skomplikowana, ba, można by nawet ją porównać do magii zmiany stanu skupienia w magii wody, gdzie władanie lodem nie jest niczym niezwykłym. Niemal każdy mag ognia mógł opanować tą technikę, lecz nie należała ona do popularnych. W końcu w całej magii ognia bardziej liczyło się zadawanie potężnych ciosów mogących mocno ranić lub wytrącać przeciwnika z równowagi. Niemniej jednak istniały idealne sytuacje, w których magia dymu mogła się przydać. Możemy tu podać przykład władcy ognia Sozina, który użył tej submagii, pomagając Roku w walce z wulkanem. Odprowadził część dymu z otwartej szczeliny w wulkanie. Jednak w tym wypadku możemy interpretować ten czyn jako transfer energii termicznej z punktu A do punktu B, co zostało ukazane właśnie za pomocą dymu. Jednak cała społeczność niemal jednogłośnie uznaje tą scenę jako pierwsze użycie magii dymu w serii. Czy to jedyny przypadek jej użycia? Otóż nie, kochani. Osoby, które nie czytały komiksów, mogą się mocno zdziwić, bo jak się okazuje, technika ta została doskonale opanowana również przez Azulę, gdy ta próbowała znowu uprzykrzyć życie brata, przebierając się za legendarne duchy ognia zwane Kemurikage w komiksie Smoke and Shadow. Używała ona wtedy magii dymu do tworzenia idealnych scen rodem z opowieści o Kemurikage, które były również znane z tego, że objawiały się w smugach dymu. A czy ta ciekawa technika przydawała się w walce? Otóż jak najbardziej. W akcjach dywersyjnych czy szybkich odwrotach była niemal idealna. W końcu zasłony dymne używało się przez wieki i w naszym świecie na wiele różnych sposobów. Czy to aby utrudnić widoczność dla strzelców, snajperów, czy to aby właśnie bezpiecznie się wycofać, czy też zmylić oponenta. Niestety, w serii nie poznaliśmy nigdy maga specjalizującego się w tej technice, a wielka szkoda.
Chciałbym zobaczyć, jakie cuda można wyczyniać, panując w pełni nad otaczającym ciebie, jak i przeciwnika dymem. A może nawet jakaś zabójcza technika pozbawiająca całkowitego dostępu do powietrza? Doskonały materiał na kolejnego złola, na przyszłe komiksy i serial, nie sądzicie? No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dobrze wam wytłumaczyłem magię dymu. Powiedzcie w komentarzach, do czego wy używalibyście tej magii, gdybyście mogli władać dowolnie dymem. Z chęcią przypnę serce każdej wypowiedzi w tym temacie. Jak zwykle zapraszam do mojej zakładki społeczności, gdzie możecie głosować na nowe tematy, a także dowiadywać się o mojej nieobecności lub publikowanych materiałach. A propos nieobecności, w ten weekend wyjeżdżam na dziesięciodniowe wakacje i niestety w następnym tygodniu nie będzie odcinka z Kronik i Avatar Serwa. Jak wrócę, postaram się to wam jakoś wynagrodzić. W każdym razie zapraszam do subowania kanału oraz oceny filmiku. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka i tutaj. Nazwa komiksu, o którym mówiłem w dzisiejszym materiale, czyli Smoke and Shadow, po polsku Dym i Cień, to bezpośrednie nawiązanie do nazwy duchów ognia Kemurikage. Czemu? Otóż z japońskiego Kemuri oznacza dym, a Kage oznacza cień.